Cześć, w tym filmie pokażę, jak można zintegrować system informatyczny z czatem L L M, jak uruchomić lokalnie u siebie taki setup oraz jak można to zabezpieczyć, tak aby kontekst był per konkretny użytkownik. Pierwsza rzecz, M C P, protokół M C P, czyli Model Context Protocol, jest to ustandaryzowany sposób komunikacji właśnie pomiędzy czatem a jakimiś zasobami zewnętrznymi, tak aby zapewnić modelowi wiedzę oraz narzędzia do wykonywania zadań użytkownika. To oczywiście nie gwarantuje, że model nie będzie halucynował. Może halucynować, w szczególności taki mały, jak ja tutaj uruchamiam. Natomiast jest na to jakaś tam mniejsza szansa. System, do którego ja to będę podpinał, jest napisany w Spring Boocie, więc oczywiście korzystam ze Spring A I. Pokazuję tutaj kawałek dokumentacji. No i widać tutaj na obrazku serwery M C P. No i taką ideę, że źródło danych, jakie za nimi stoi, może być bardzo różne. Może być to jakaś baza danych, jakieś pliki lokalne albo wyszukiwanie w internecie, czy tam przez jakieś A P I. Może pokażę kawałek kodu. Tutaj jest repozytorium mojej aplikacji. No i widać jakąś klasę i jakieś metody oznaczone adnotacją tool. Tutaj te opisy w adnotacjach są po polsku, ponieważ z czatem będę rozmawiał po polsku. Jest to mały model i wolałbym, żeby nie halucynował. Zauważyłem, że lepiej, żeby były w tym samym języku, w którym z nim się rozmawia. Tutaj jest jakaś metoda do pobierania aktualnie zalogowanego użytkownika, nazwy jego gospodarstwa, ponieważ ten system jest taki rolniczo-sadowniczy. Jest jakaś metoda do pobierania obecnej daty. Jest metoda do liczenia powierzchni rodzajów upraw, gdzie parametrami wejściowymi są, jest rok i rodzaj uprawy, na przykład jabłka. Model sam nie byłby w stanie tego posumować, znaczy byłby w stanie coś nahalucynować, natomiast jeżeli będzie mieć narzędzie, to jest większa szansa, że skorzysta z narzędzia i uzyska poprawny wynik. Może jak najbardziej zapewnić niepoprawne dane wejściowe i wtedy uzyska niepoprawny wynik. Jest też jakaś metoda na pobranie ogólnych informacji na temat tych upraw.
No dobrze. Skoro mamy M C P, to trzeba by było z czymś go zintegrować. No i skoro jest M C P, który wystawia jakieś A P I, no to tak naprawdę można to zintegrować z dowolnym chatbotem. E, tutaj tylko powstaje taka trudność, że te mm, ogólnodostępne modele komercyjne no jednak wymagają jakiegoś płatnego planu, e, żeby takie zewnętrzne narzędzia podpinać. E, ja uznałem, że w tym kierunku nie chcę iść i spróbowałem uruchomić lokalnie coś u siebie. Jest taki projekt jak OpenWebUI na dosyć permisywnej licencji, y, który zapewnia bardzo rozbudowany interfejs użytkownika, podobny do większości czatów. Tutaj pokazuję y, GitHuba. Y, to oczywiście potrzebuje jakiegoś backendu. Backendem dlatego jest Ollama, gdzie można uruchamiać sobie różne modele. No i takie, to taki OpenWebUI można sobie uruchomić na Dockerze, gdzieś na serwerze. Ja postawiłem sobie coś takiego. No i w moim przypadku to łączy się z moją tutaj lokalną na tym komputerze Ollamą, ponieważ mam akurat tutaj kartę graficzną R T X trzy tysiące osiemdziesiąt dziesięć giga. Te dziesięć giga no to jest dosyć mało na, na modele, ale coś tam już można uruchomić. No dobrze, mamy M C P serwer, mamy jakiegoś klienta potencjalnego, no to możemy przejść do sposobu um, zabezpieczenia tego wszystkiego. Open, OpenWebUI umożliwia podpięcie OAuth. Ja spróbowałem sobie coś takiego zrobić z innym serwerem M C P, którego sobie wcześniej pisałem. Postawiłem sobie serwer autoryzacyjny, skonfigurowałem to wszystko, no i wyświetla się tutaj taki przycisk. Jak go kliknę, no to przekierowuje mnie do serwera autoryzacyjnego, gdzie się można zalogować. OK, jestem zalogowany. No i teraz w momencie, gdy chciałbym wywołać jakiś serwer M C P, no to te dane autoryzacyjne z tego OAuth mogą zostać wykorzystane na ten cel. W moim przypadku ten mój system, który chciałem zintegrować i, i pokazać, zaprezentować go teraz, akurat OAuth nie wspiera. Tak akurat się złożyło, że tak jakoś to zrobiłem, że, że tak nie jest. I nie chciałem w tym momencie tego przerabiać, bo to, co ja tutaj zrobiłem, to jest jakiś bardzo szybki P O C. Wobec czego stwierdziłem, że przetestuję trochę inną metodę.
Mm, taką właśnie najprostszą metodą, jaką można wykonać, to są po prostu tokeny. W, na, w nagłówku authorization można przekazać coś i można jak najbardziej to e, później skonfigurować. Zaloguję się w swoim systemie na użytkownika, którego tam kiedyś pokazywałem w jakimś tutorialu. OK. No i z racji, że to jest taki P O C, po prostu chciałem to pokazać, to nawet nie bawiłem się w U I, tylko jest jakiś endpoint, który mi generuje token, JSON Web Token, tak? On żyje bardzo krótko, bo tak go ustawiłem, więc nawet pewnie na wideo tego nie będę wymazywać. Mogę się zalogować do, do WebUI. Zaloguję się pasami administratora. OK. Przechodzę do panelu administracyjnego. External Tools. No i tutaj widać, że dwa serwery już podpinałem. Jest M C P Prod, to jest ten, do którego, do którego chcę się teraz podłączyć. No i wpisuję tutaj adres U R L, z którym będę się łączyć. Wybrane jest M C P Streamable H T T P. Autoryzacja. Bearer token wpisuję, w zasadzie kopiuję ten z mojego systemu. OK, połączone, połączenie uda-, udane, gada, więc zapisuję to. No i przejdźmy do czata. Jeszcze upewnię się. OK. Mam wybrany automatycznie nie ten util, który powinienem mieć, wobec czego przechodzę do narzędzi, zamykam tego poprzedniego, wybieram tego proda właściwego. No i zadajmy modelowi jakieś pytanie. Kim ja jestem? Ponieważ w serwerze M C P istnieje metoda do pobrania informacji o użytkowniku. Ok, model myśli i zapewne wczytuje się do karty. No tak, wykorzystanie karty skoczyło. No i model coś odpowiedział. Jesteś użytkownikiem o nazwie Adam Test z gospodarstwem nazwanym Gospodarstwo Testowe Testy Zamknięte. No okej, tak jest. O, przez przypadek kliknąłem podpowiedź. Chciałem tutaj pokazać, że model od razu wskazuje source, skąd wziął te informacje. Widać, że wywołał taką operację bez parametrów, bo ona nie przyjmuje i uzyskał taką odpowiedź.
Dobrze. Zadajmy mu w takim razie kolejne pytanie. Jakie mam uprawy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? I od razu może przed y, zadaniem pytania zerknijmy do panelu tego użytkownika, do mapy. No i co tutaj jest pozaznaczane? Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jakiś Rubin, Star Gala, Champion, Alba, Alba, Gala, Aprika, Boskop, Boskop. I co to jest? Borówka wysoka bez wskazanej odmiany. No dobrze, zobaczymy, co model odpowie na takie pytanie. Użycie karty graficznej w sumie nawet nie jest jakieś bardzo duże w tym momencie, ale V RAM jest zawalony. Ok, bardzo ładnie podsumował. Hmm, powiedział, że są jabłka. Wskazał nawet y, jakieś powierzchnie y, i numery kwater. Gala na dwóch kwaterach sto trzydzieści i sto czterdzieści jeden, aż to sprawdzę. sto trzydzieści, sto czterdzieści jeden, poprawnie to powiedział. Nie będę się zagłębiał, czy wszystkie powierzchnie dobrze przepisał, bo to może nie ma jakiegoś dużego sensu. Jest spora szansa, że on by coś nahalucynował, bo to jest mały model. Natomiast można tutaj wyświetlić, skąd on to wziął. Wpisał rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli ten, o który pytałem, no i uzyskał odpowiedź jakiegoś tutaj JSONa. No i tak naprawdę sformatował te dane w taki sposób, który pozwala na łatwe odczytanie tego. No dobrze, poszło bardzo dobrze, nie pojawiły się żadne chińskie znaczki. Może spróbujmy mu zadać jakieś bardziej złożone pytanie, na przykład o powierzchnię wszystkich jabłek, albo suma powierzchni.
Mhm. Wywołał suma powierzchni rodzajów upraw mm, z takimi parametrami i uzyskał odpowiedź. <clears throat> Nie ukrywam, że jestem trochę w szoku, ponieważ nie zawsze to działa tak, tak ładnie. Modele są niedeterministyczne, więc nie miałem pewności, co się pokaże na demo. Na przykład mogłyby się tutaj pojawić chińskie znaczki albo, albo zupełnie mógłby zacząć gadać niestworzone rzeczy. Więc chciałbym go spróbować jakoś zepsuć. Pytając się o datę, raczej go nie zepsuję, ale może... Ile mam kwater truskawek? Mhm. Widać już, że ma problemy z odmianą słów. No to jest model chiński, więc z tego, z tego co mi się wydaje, to Qwen jest z, z Azji pochodzi, więc to nie jest dziwne. Może jakiś bielik albo, albo Plum by sobie lepiej poradził z polskimi słowami. Natomiast kwarta, kwatera. Jedna aprika i druga z odmianą alba. Aprika, alba, alba. No, źle się posługuje językiem polskim, natomiast generalnie merytorycznie ma rację. Tak to właśnie jest. No dobrze, zapytajmy się w takim razie o coś, aby go zepsuć tak już. O coś, o jakąś wiedzę, której nie ma. W tych danych udostępnianych przez serwer M C P nie ma klasyfikacji na owoce miękkie, niemiękkie. Zapytajmy się, jakie mam owoce miękkie. Dobrze, częściowo dobrze. Częściowo dobrze. Yy, powinien jeszcze wskazać, że mam truskawki, ale jak najbardziej borówki tutaj się w kontekście pojawiły. Yy, pewnie przeszkodziło mu to, że próbował sobie jeszcze raz wywoływać jedną operację i tym razem z rokiem dwudziestym drugim. Yy, Nie, nie wiem, skąd go wziął, ale nie wskazałem jawnie w tym prompcie, że to ma być rok bieżący. Więc okej, okay, coś tam odpowiada. W taki sposób działa to lokalnie. Raczej nie będę udostępniał takiej funkcjonalności moim użytkownikom, bo raczej nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek używający tego systemu widział wartość w tym, że jakiś model coś podpowie, co i tak widać w miarę czytelnie na interfejsie. Natomiast chciałem właśnie stworzyć taki proof of concept, który pokazywałby, co technologicznie można zrobić. Jeszcze jedną przeszkodą na pewno dla mnie, żeby to uruchomić w tym portalu, jest to, że no jednak nie chcę serwerowi, który, na którym to stoi, zapewniać karty graficznej mocnej. To w tym momencie jako backend do tego jest używany mój komputer, na którym to teraz pokazuję. Ale jest to ciekawa rzecz, którą technicznie właśnie mm, można ogarnąć u siebie lokalnie, tak? Wszystkie elementy są na mojej infrastrukturze tutaj, czyli zarówno ten, ten system, jak i serwer M C P, który jest tak naprawdę jako zależność tutaj w środku w tym. Tak samo OpenWebUI to jest instancja na moim serwerze, no i ta Ollama również tutaj wszystko chodzi. Więc wszystkie elementy są lokalnie i to działa. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś to pomogło w jakiś sposób.